W ostatnim Dakarze z Siemachą na kładzie i stroju zdobyliśmy najlepszy rezultat w historii startu Polaków w tym rajdzie. Siemacha razem ze mną sięgnęła po ten najlepszy jak dotąd wynik w Dakarze.
Jak człowiek dorasta, to trochę traci wzrok i coraz rzadziej zdarza mu się zobaczyć anioła na niebie, też wieczór wigilijny. Przyjechałem dzisiaj na tę wspaniałą uroczystość i zobaczyłem dokładnie tak samo wyraźnie jak wtedy, kiedy miałem sześć siedem lat, anioły. I nie na niebie, ale wśród nas. One są tutaj także w tej chwili. Jest bardzo dużo takiej naprawdę anielskiej dobroci.
Bardzo dziękujemy wszystkim artystom. Byliście cudowni, wspaniali dzisiaj na scenie i godząc się na udział w tym projekcie. To dzisiejsze wydarzenie było absolutnie niezwykłe i całe szczęście zostało uwiecznione na płycie.